Jesteś mistrzynią ogarniania, przejmowania kontroli i inicjatywy. W relacjach z mężczyznami to ty wchodzisz w jego rolę. Lubisz podkreślać swoją obrotność? Koniecznie tego posłuchaj. Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Nazywam się Zuza Górska-Kanabus i zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, który jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Nowe osoby, które zapisują się na newsletter, proszę, aby napisały, co jest dla nich największym wyzwaniem w relacjach damsko-męskich. I ostatnio dostałam taką odpowiedź. Odpowiadając na pytanie, co jest dla mnie największym wyzwaniem w związkach, to chyba to, że za bardzo przejmuję inicjatywę, a raczej rolę mężczyzny. Myślę, że nie pozwalam trochę mężczyznom być mężczyznami, bo przecież ja sama wszystko zrobię najlepiej i zresztą po co on ma się przemęczać w robieniu czegokolwiek w domu, czy też w wysilaniu mózgu, aby móc mnie zaskoczyć lub wymyślić dla nas coś fajnego. Za dużo daję od siebie, nie jestem stanowcza, kiedy wymagam czegoś od mężczyzny, bo przecież on jest taki biedny. Chyba robię z nich trochę takich leniwych ciapciaków. Choć myślę, że trafiając na odpowiedniego mężczyznę nie stanowiłoby to problemu, bo to on przejąłby inicjatywę, ściągając przy tym nieco ciężaru obowiązków z moich barków. No, yy, cytuję tego maila, bo uważam, że jest fantastyczny. Yy, dziewczyna tu bardzo dobrze, yy, myślę, że to bardzo dobrze rozpoznała to, co robi, że wchodzi w rolę mężczyzny w związku, czyli tej osoby działającej, przejmującej inicjatywę, yy, odpowiedzialność, co powoduje, że mężczyźni, z którymi się spotyka, yy, się rozleniwiają. Świetne wyrażenie, leniwy ciapciak. I pomyśl, czy u ciebie tak też nie jest, bo może pochodzisz już z domu, w którym mama właśnie była taka ogarniająca wszystko, a tata był bierny. I wtedy możesz naturalnie wchodzić w taką, taką postawę, no bo widziałaś to przez lata i takiego wzorca kobiecości się nauczyłaś. Myślę, że tutaj bardzo ważne jest, żeby uświadomić sobie, że mężczyzna nie szuka w kobiecie drugiego mężczyzny. Nie, jak chce pobyć w męskim towarzystwie, to ma swoich kumpli. On szuka kobiety. Czyli przy tej kobiecie chce być mężczyzną, a nie żeby kobieta przyjmowała to wszystko. I um, też to ostatnie zdanie w tym mailu um, to jest pułapka. Ta dziewczyna pisała: myślę, że trafiając na odpowiedniego mężczyznę nie stanowiłoby to problemu, bo to on przejąłby inicjatywę, ściągając przy tym nieco ciężaru obowiązków z moich barków. No nie, no nie byłoby tak. To nie jest tak, że on, że ty możesz dalej postępować tak samo i on się pojawi. No nie, bo on, ten właściwy mężczyzna Nie będzie miał um, przestrzeni, żeby się zaprezentować, albo za, jak nawet go spotkasz, to on przejmie, jakby przejmiesz inicjatywę, więc on znowu nie będzie miał szansy się pokazać i jak będziesz z niego robić, um, próbować go wrzucić do ro- rolę ciapciaka, to on się wycofa. Um, to nie czekaj na to, że pojawi się ten właściwy mężczyzna i on wszystko zmieni. To ty się zmień, tak? Porzuć ten schemat takiej samowystarczalnej, ogarniającej wszystko dziewczyny. Przestań być Zosią Samosią. Przyznaj się, że czegoś nie umiesz albo czegoś zwyczajnie nie chcesz robić. I wiem, że pewnie umiesz um, przybić um, obrazek do ściany, nie wiem, też um, upiłować deskę czy skręcić coś, ale może tego nie rób, tylko poproś o pomoc. Mężczyźni chcą czuć się pomocni i jak jesteś zbyt niezależna, taka w złym znaczeniu, bo nie za, dojrzała masz być, że sobie poradzisz, a jak jesteś taka samowystarczalna, to, to nikt nie może się do ciebie zbliżyć, bo ty sobie poradzisz i wszystko wiesz najlepiej, a to zabija relacje. Dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to kliknij łapkę w górę, zostaw subskrypcję i udostępnij ten materiał, gdzie się da, aby czynić ten świat mniej samotnym miejscem. Zapraszam Cię też do wsparcia rozwoju tego kanału na Patronite. W opisie odcinka znajdziesz informację, jak możesz to zrobić. Do usłyszenia. Cześć!